Podcast NSM. Nowoczesna sprzedaż i marketing. Odcinek 38. Cześć, nazywam się Szymon Negacz. Na co dzień jestem właścicielem Sellwise.pl, firmy, która poprzez doradztwo i szkolenia pomaga w sprzedaży. Moją największą pasją, dookoła której zbudowałem swój zawód, jest sprzedaż i marketing w firmach B2B. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w moich podcastach często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak ich używać w sprzedaży. Jeżeli w Twoim życiu zawodowym mierzysz się ze sprzedażą, ten podcast nie pozwoli Ci się nudzić. Tytuł odcinka to Sprzedaż nie jest jak wymiana opon. Cześć, witajcie, witam Was serdecznie w 38. odcinku podcastu Nowoczesna sprzedaż i marketing. Dla wszystkich tych, którzy słuchają mnie teraz po raz pierwszy, bardzo Was zachęcam do naciśnięcia tego magicznego guziczka o nazwie subskrybuj, obserwuj, jakkolwiek nazywa się on w aplikacji, w której słuchasz tego podcastu. Ewentualnie, jeżeli pod koniec tego odcinka zdecydujesz, że fajnie byłoby zostawić komentarz lub ze mną porozmawiać, to albo na LinkedInie, albo na Facebooku, jak wpiszecie Nowoczesna sprzedaż i marketing, to znajdziecie miejsce, w którym możecie to zrobić. Innym takim bardzo oczywistym miejscem jest oczywiście iTunes, gdzie tych recenzji jest już trochę. Jeżeli ktoś by tam taką recenzję napisał, to ja tą recenzję przeczytam w kolejnym odcinku podcastu. Dobrze. Zakładam, być może tak jest, że część z Was trafiła do tego podcastu ze względu na jego tytuł. Wydaje mi się, że jestem pierwszym sprzedażowcem w Polsce, który będzie porównywał sprzedaż do wymiany opon. <laughs> I nie, nie pójdzie Wam tak łatwo, nie dowiecie się we wstępie, co mam na myśli. Dowiecie się dopiero we właściwej części odcinka. Także chyba zrobię tak, że rzeczywiście zakryję to pewną formą tajemnicy i niech odcinek wysłuchają ci, którzy mają zaufanie do tego, że odcinki, które nagrywam, są wartościowe lub staram się zrobić wszystko, co mogę w mojej mocy, żeby rzeczywiście były wartościowe. Więc zachęcam Was do wysłuchania odcinka, w którym dowiecie się, dlaczego sprzedaż nie jest jak wymiana opon. Na początku się zastanawiałem, czy może słuchacze będą mieli jakieś inne skojarzenia. Nie wiem, że na przykład nie jest jak wymiana opon, czyli nie trzeba jej wymieniać raz do roku, albo nie jest jak wymiana opon, czyli nie jest prosta i szybka. No to będzie coś odrobinę, odrobinę głębszego. Natomiast przejdźmy do meritum. Ja od pewnego czasu pracuję jako konsultant, czyli ja to w paru odcinkach mówiłem, dla nowych słuchaczy powtórzę, czyli pomagam firmom być lepszym w sprzedaży. I to opiera się o kilka rzeczy, bo opiera się o to, w jaki sposób zarządzamy sprzedażą, jak układamy w niej procesy, Wiele procesów od lead generation, przez prospecting, przez sam proces sprzedaży, przez proces do sprzedaży, przez proces utrzymania klienta, obsługi klienta i tak dalej. Jest tych procesów dość dużo i rzeczywiście okazuje się, że odpowiednie tego wszystkiego poukładanie i usunięcie chaosu z tego wielkiego równania pomaga firmom w byciu lepszym. I mam ogromne szczęście móc pracować w ten sposób. Dlaczego ogromne? Dlatego, że praca w ten sposób, ja o tym mówiłem ostatnio w jednym z filmów na LinkedInie, praca w ten sposób pozwala czerpać satysfakcję z sukcesów swoich klientów. Kiedyś jak byłem handlowcem, najbardziej cieszyło mnie to, że sam sprzedawałem. To powodowało zastrzyk endorfin w mózgu i też sprawiało, że szukałem kolejnego zwycięstwa. Tutaj we własnej firmie, kiedy ją prowadzę, okazuje się, że sprzedaż nie daje już aż tyle radości, bo każda kolejna sprzedaż to każda kolejna odpowiedzialność i poczucie odpowiedzialności, ponieważ zostałem obdarzony przez klienta zaufaniem. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że pracując jako konsultant, bardzo często spotykam różne firmy. To znaczy mam duże szczęście współpracować. Mój największy klient ma ponad 140-150 handlowców na teraz. Tam pracuję bezpośrednio z zarządem. Mój najmniejszy klient sam jest handlowcem, można powiedzieć wprost. Więc jakby ten rozstrzał rozmiaru klientów u mnie jest dość duży, natomiast okazuje się, że nawet mimo tego, że takie przedsiębiorstwa wielkością różnią się dość istotnie, to problemy sprzedażowe między nimi są często bardzo, ale to bardzo podobne. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że tych firm, z którymi współpracowałem, jest już ponad 60, czyli widziałem ponad 60 modeli biznesowych, ponad 60 razy wgryzałem się w to, w jaki sposób funkcjonuje dana firma, jak sprzedaje swoje usługi, jak na tym zarabia, jak wyglądają jej wewnętrzne procesy i dlaczego w ogóle ktokolwiek chce te usługi czy produkty tych firm kupować. To jest trochę tak, że praca w ten sposób napełnia człowieka dużą pokorą do tego, co sam wie i do tego, co potrafi. Dlaczego pokorą? Dlatego, że za każdym razem, nawet jak prowadzę warsztaty z handlowcami, to wszystkich pytam o to, jakie jest wasze doświadczenie w sprzedaży, czego się w życiu nauczyliście. I nawet w jednej firmie, kiedy rozmawiam z handlowcami, okazuje się, że na sali mam osoby o bardzo dużym, dużym zróżnicowaniu doświadczenia. To znaczy są często osoby, które pracują od 3 miesięcy i jakieś osoby, które pracują na przykład 15 lat. I są takie, które pracowały w jednej branży, są takie, które pracowały w bardzo wielu branżach. To jest trochę tak, że każdy z nas ma inne doświadczenia dotyczące sprzedaży. A ja bardzo mocno wierzę w to, że znowuż każdy z nas jest sumą doświadczeń, które dotąd przeżył.
Ja też z tego powodu jako konsultant nie pomagam wszystkim firmom, bo wszystkim pomóc nie potrafię. To znaczy mam pewien zestaw umiejętności, pewien zestaw wiedzy na dzień dzisiejszy, który pomaga mi pomagać w odpowiednich sytuacjach, w określonych sytuacjach, określonym firmom, bo też nie wszystkim. Zatem ja też jestem sumą swoich doświadczeń. I teraz to, że pracuję jako konsultant, sprawia, że nie jako szkoleniowiec, sprawia, że to nie jest tak, że ja komuś przychodzę wyłożyć wiedzę, którą mam, tylko sprawia, że wchodzę właśnie w model biznesowy, który ma klient i teraz wiedząc, gdzie chce się znaleźć, musimy użyć różnych narzędzi i różnych sposobów na to, żeby poprawić sytuację naszego klienta. I teraz żaden z projektów, które robimy, absolutnie żaden z projektów, które robimy, się nie powtórzył. To znaczy za każdym razem to rozwiązanie, które zastosowaliśmy, było odrobinę inne. W pewnym sensie odrobinę inaczej należało do tego podejść. To też jest trochę tak, że taką ukrytą rolą konsultanta jest to, że on nie ma przekazać wiedzy. Konsultant nie ma opowiedzieć jakichś mądrych rzeczy. Konsultant ma pomóc klientowi, po prostu. I teraz klienci są na różnym etapie. Dla przykładu mówiąc, co mam na myśli. Jeżeli mamy klientów, którzy wdrażają już wiele procesów, na przykład na produkcji, w logistyce, wiedzą, jak procesy robić i w ogóle są do nich przekonani, to z nimi jest dużo łatwiej robić oprocesowaną sprzedaż niż z firmami, które nigdy tego nie robiły. To znaczy wtedy na przykład oprocesowujemy tylko kawałek procesu, żeby zrobić jeden krok do przodu, a nie jakby wdrażać coś, co klient zaraz zarzuci, bo będzie mu to do niczego niepotrzebne. Czyli mówiąc krótko, konsultant nie ma za zadanie przyjść, powiedzieć mądre rzeczy i wyjść. Konsultant ma za zadanie pomóc klientowi. Każdy klient jest inny, każdy klient ma inne doświadczenia, więc każdemu klientowi należy pomóc inaczej. Dlatego żaden z projektów się nie powtarza. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że skoro każdy z nas jest sumą swoich doświadczeń, to każdy z nas trochę inaczej rozumie sprzedaż i to, w jaki sposób powinno się ją robić. I teraz jest jeden taki cytat, w który ja bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo wierzę tak naprawdę. Peter Drucker kiedyś powiedział, że wiedza, którą uważamy za prawdziwą, sprawdza się w działaniu. I to jest meritum tego odcinka i to, co chciałem wam bardzo przekazać. Sprzedaż nie jest jak wymiana opon, dlatego że istnieje jeden dobry sposób na wymianę opony. To znaczy trzeba podnieść samochód, odkręcić koła, zrzucić oponę, założyć kolejną, ewentualnie wymienić wentyl, napompować, założyć na auto, obniżyć i auto może jechać. To jest jasne, w jaki sposób dobrze wymienić samochodową oponę. Oczywiście jest tak, ja jestem osobiście freakiem motoryzacyjnym, to znaczy oprócz Oprócz sprzedaży moją drugą pasją jest motoryzacja i ja oczywiście wiem, że są warsztaty, które tą umiejętność dobrej wymiany opon posiadły i nie rysują mi felg na przykład. Natomiast w sprzedaży jest zupełnie odwrotnie. Zupełnie odwrotnie, dlatego że w sprzedaży istnieje bardzo dużo sposobów na zrobienie sprzedaży dobrze. To nie jest tak, że sprzedaż ma jeden uniwersalny sposób na to, jak ją dobrze zrobić, jak nią dobrze zarządzać, bo jeden uniwersalny, dobry sposób nie istnieje. To znaczy ja, pracując z tymi 60 klientami, absolutnie mam 1000 ton pokory do tego, że dla każdej z nich sprzedaż w dobry sposób może oznaczać coś zupełnie innego. I trochę z tego powodu ja na przykład kiedyś, jak byłem dyrektorem sprzedaży, miałem duży problem z wdrażaniem, powiedzmy to wprost, gotowych metod sprzedaży. To znaczy, kiedy przychodziłem do swojego zespołu i mówiłem, słuchajcie, to jest metoda sprzedaży i teraz będziemy tak sprzedawać. I metoda sprzedaży mówiła, że trzeba zrobić to i to, a potem to i to, a potem to i to, a na końcu to. I teraz ja zawsze miałem z tym problem trochę dlatego, że taki problem czysto wdrożeniowy, czyli jeżeli to nie ludzie wymyślali sobie metodę, to nie ludzie uczestniczyli w tym, jak ona powstawała, to utrudnia to bardzo wdrożenie, no bo oni po prostu słabe wyniki potem zrzucają na tą nową metodę, która przyszła, ktoś, jakiś mądry trener przyszedł, stanął, opowiedział o metodzie i teraz róbcie, a jak nie ma wyników, to znaczy, że się źle metody nauczyli. Więc jakby ja w swojej pracy konsultingowej bardzo dbam o to, żeby to właśnie u klienta powstała jego własna metoda, rękami wręcz tego klienta stworzona, pod jakąś moją kontrolą, pod ewentualnymi uwagami tego, jak to dobrze robić, natomiast to klient sam sobie tworzy tą metodę. Natomiast wśród samych handlowców też jest problem, no bo rzeczywiście jest tak, że skoro nie ma jednego dobrego sposobu na sprzedaż, no to jak w takim razie ją oprocesować? Bo w to z kolei bardzo wierzę, że sprzedaż nie jest jak wymiana opon, ale jest jak matematyka. Czyli sprzedaż da się policzyć, da się ją oprocesować, da się ją przez to, że jest oprocesowana i opomiarowana, da się ją w przewidywalny sposób poprawiać. To jest trochę tak, że procesy sprzedaży nie są jak procesy produkcyjne na przykład. Czyli jeżeli dobrze chcę wyprodukować kubek, to na to jest określona ilość czynności, to znaczy w określony sposób muszę zrobić rzeczy, żeby mieć na końcu dobrze wyprodukowany kubek. Natomiast sprzedaż nie jest procesem liniowym typowo, tak jak proces na przykład produkcji kubka. Sprzedaż jest procesem nieliniowym, to znaczy ma pewne kamienie milowe, ma pewne działania w ramach w ramach procesu, które powinno się wykonać. Natomiast życie sprzedażowe działa tak, że nie zawsze udaje się proces zrobić pięknie liniowo. I tutaj jako przykład mogę podać to, że taki najbardziej standardowy proces w firmach to jest zbadanie potrzeb, spotkanie, przygotowanie oferty i jakieś negocjacje. Na przykład strzelam. Abstrahując od tego, że to jest fatalny proces dla tych, którzy wiedzą. To jest fatalny proces, tak się nie powinno robić. Natomiast załóżmy, że taki mamy. No, bardzo często w prawdziwym życiu się zdarza, że klient przychodzi i mówi: słuchajcie, w nosie mam wasze spotkanie i badanie potrzeb, tu jest moje zapytanie, proszę mi przygotować ofertę. I okazuje się, że no, proces przeszedł od razu do trzeciego, czwartego kroku, czyli on co do zasady jest nieliniowy. Nie powiemy temu klientowi najczęściej, że no ale wie pan, ja tu mam w procesie badanie potrzeb, więc teraz się mimo wszystko spotkajmy, że pan mi wysłał zapytanie i coś tam. Procesy sprzedaży są nieliniowe. Natomiast też świadomość właśnie tego, czyli tych trzech faktów tak naprawdę. Pierwszy fakt, sprzedaż nie ma jednego sposobu na to, jak ją robić dobrze. Ten dobry sposób dla każdego i dla każdej firmy może oznaczać coś zupełnie, zupełnie innego. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, procesy sprzedaży nie wdraża się moim zdaniem tak, że mówi się ludziom tak róbcie, tak jest dobrze, bo taka jest metoda i teraz wio w teren. Bo to utrudnia nam bardzo wdrożenia, powoduje często powoduje jakby bunt przed zmianą, dużo większy niż normalnie i zwyczajnie tą zmianę utrudnia. No i trzeci fakt, czyli procesy sprzedaży są co do zasady nieliniowe i trzeba to brać pod uwagę. Na szczęście powstało kilka CRM-ów, które nieliniowe procesy sprzedaży potrafi mierzyć. I teraz biorąc pod uwagę te trzy fakty, trzeba o nich bardzo, bardzo pamiętać. I teraz po co to wszystko mówię? Mówię to po to, że w internecie i wszędzie, i też w moich podcastach jest dużo wiedzy dotyczącej sprzedaży. Często też dochodzi do różnych spięć między trenerami sprzedaży czy ludźmi sprzedaży, która metoda jest lepsza, a czy rzeczy robić w taki sposób, a czy robić w inny. Jeszcze w ogóle często się zdarza, że tacy niedoświadczeni trenerzy sprzedaży rozmawiają ze swoim klientem, on mówi, że robi rzeczy w sposób A, a ten trener się łapie za głowę i mówi: Boże święty, proszę pana, ale tak się nie robi, tak nie wolno robić, w ogóle tak nie róbmy, a tak róbmy. I teraz mówię to wszystko dlatego, żeby każdy z was, kto słucha tego podcastu, do końca życia zapamiętał sobie ten cytat Druckera. Ten cytat, który mówi o tym, że wiedza, którą uważamy za prawdziwą, sprawdza się w działaniu i że każda firma, każdy człowiek może mieć trochę inny sposób na to, jak dobrze robić sprzedaż. I teraz ta wiedza, która pochodzi od trenerów, ta wiedza, która pochodzi z moich podcastów, ta wiedza, która pochodzi z bardzo wielu źródeł, z konferencji i tak dalej, powinna być źródłem do ewentualnej inspiracji. Czyli teraz, jeżeli mamy proces, mierzymy swoją sprzedaż i co do zasady chcemy ją poprawiać, to właśnie całe te materiały dookoła, wszędzie są jedynie źródłem do testowania tych pomysłów. Czy to jest dla nas dobry pomysł, czy to jest dla nas niedobry pomysł. Oddzielamy się od tego pomysłu absolutnie. To jest tylko pomysł. W jednym z podcastów z Michałem u nas w wywiadzie o tym mówiliśmy. Jeżeli nie słuchaliście, bardzo Was zachęcam. To jest tylko pomysł i on jest po to, żeby ewentualnie go przetestować, jeżeli uznamy, że jest na tyle dobry, że warto. I teraz, jeżeli się nie uda, to po prostu robimy inaczej. I teraz dokładnie tak samo my pracujemy z klientami, to znaczy zaczynamy od pewnego wysnucia wstępnego planu zero. Zaczynamy realizować ten plan i w skończonych, krótkich odcinkach sprawdzamy, jak on się sprawuje. I zazwyczaj na 8 pomysłów w planie, który mieliśmy, 5 nie działa, jeden działa tak średnio, jeden dobrze, a jeden bardzo dobrze. I teraz te 5, które nie działają, najprawdopodobniej w ogóle wyrzucamy. Ten, który działa średnio, próbujemy go ewentualnie poprawić. Ten dobrze poprawiamy, bardzo dobrze rozszerzamy, robimy go więcej. I robimy kolejną iterację, mamy kolejnych kilka pomysłów, mamy znowu 8. I teraz w kolejnym rozdaniu sprawdzamy i z tych 8 zostają 4, które działają. A potem w kolejnym miesiącu okazuje się, że wyszła nam nowa konkurencja, która zaczęła robić coś w inny sposób i trzeba te wszystkie pomysły, które mamy, dostosować i robić rzeczy znowu w trochę inny sposób. Więc jakby krótko mówiąc i podsumowując też ten odcinek, który jak widać nie będzie najdłuższym w historii tego podcastu, pomysły i cała wiedza dookoła, która dotyczy sprzedaży, musi być puszczona przez filtr waszej organizacji i waszych ludzi i was jako was również, jako po prostu jakiś pomysł, który wcale nie musi okazać się udany, trafiony, najlepszy i tak dalej. I też mam nadzieję, że jeżeli spotkaliście kiedyś kogoś, sprzedażowca, który mówi, że po prostu, żeby dobrze zrobić rzeczy, to trzeba je zrobić tak i tak, to wyślijcie mu ten odcinek podcastu. Może jakoś przekona tą osobę, że no nie jest tak wcale do końca. Zatem zostawiam Was z tą myślą, sprzedaż nie jest jak wymiana opon, jest wiele sposobów na to, żeby robić ją dobrze i każdy może ją robić dobrze, robiąc ją trochę inaczej. Zachęcam Was do wysłuchania podsumowania. No dobrze, słuchajcie, odcinek był krótki, więc pozwolę sobie w podsumowaniu porozmawiać trochę dłużej niż zwykle. Teraz, kiedy słuchacie tego odcinka do końca tygodnia, bo do piątku można taniej kupić bilety na nasz warsztat otwarty z tego, jak skutecznie pozyskiwać klientów na rynku B2B. I to warsztat, który wprost uczyć będzie tego, w jaki sposób podejść do prospectingu, jak go dobrze robić. I pewnym wyróżnikiem naszego warsztatu, o który bardzo dbam, jest to, że wychodzi się z niego z gotowym planem na to, w jaki sposób robić to we własnej firmie. Tak po prostu. Innym podsumowaniem jest naturalnie to, że jak zawsze serdecznie Was proszę o to, żeby komentować, lajkować, szerować, obserwować. To tak naprawdę dzięki Waszej aktywności, podcast nie jest w żaden sposób sponsorowany finansowo, reklamowany finansowo, to głównie dzięki Waszej aktywności jestem w stanie docierać tym podcastem szerzej i jestem w stanie też sprawiać, że coraz więcej osób go słucha. Natomiast teraz, kiedy go nagrywam, jesteśmy po absolutnie rekordowym tygodniu podcastu. Z jakiegoś względu słuchających podcast w zeszłym tygodniu było niemalże dwukrotnie więcej niż w ostatnim i w ostatnich tygodniach, bo było to niemalże 2000 osób w jednym tygodniu, ludzi sprzedaży. 2000 osób to jest już dość duża, istotna publika, więc bardzo serdecznie Wam za to dziękuję, że tego podcastu słuchacie. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że robię wszystko, co mogę, żeby nagrywać na takie tematy, które są możliwie niebanalne, które mogą dać Wam rzeczywiście realną wartość. To tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie, szczególnie tym, którzy wysłuchali podsumowania. Zakładam, że na koniec już zostają ci, którzy naprawdę cenią sobie podcast i tracą czas na wysłuchanie samego podsumowania w pewnym sensie. Więc Wam, tym, którzy teraz słuchają tych słów, dziękuję najbardziej. Krótko mówiąc, nie przedłużając, Szymon Negacz, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.